A więc mamy trzy światła, cztery światła, pięć świateł. Światła gasną, a kierowcy ruszyli. Dobry start Rico. Całkiem niezły też Shreka i Dino. Zobaczymy jakąś akcję w T jeden z tyłu. Alfy walczą o pozycję. I Dino nam się przebija na pierwszą pozycję. Czy uda mu się ją utrzymać? Tak! Dino aktualnie na prowadzeniu, a z tyłu mamy już wymieszanie stawki.
Tetrycy, tetrycy obrócone.
No nie jest to najkorzystniejsza wiadomość dla tego kierowcy, aczkolwiek spójrzmy dalej, bowiem z przodu Vettel, nasz rezerwowy kierowca, o którym mówiliśmy wcześniej.
Materiał i Czesio już wycofani.
I mamy tylko V S C. No nie nadążyliśmy za tym startem ewidentnie.
Za dużo się działo.
Właśnie w pustym oknie jest to Wojtek, Tygrys, Grejek, Play i Webster. A kolejny pociąg D R S kolej nam prowadzi Piotrowski, za którym jadą Gąsior, Jakub P T Trycy i Don Burton. Wormzilla tymczasem nam się wycofuje z sesji,
I samochód bezpieczeństwa pełny.
wywołując pełnego safety cara. Bowiem mamy restart, który będzie nam prowadził Wojtek Tygrys. Jakiego restartu możemy się po nim spodziewać?
Ja myślę, że bezpiecznie w wyjściu z ostatniego zakrętu, albo już tutaj jest szykany. O, i przyspiesza właśnie Wojtek.
I nam nie zwalnia za zakrętem numer szesnaście, więc tak, dobrze przewidziałeś restart tego kierowcy. Webster trzyma się tuż za nim, na tak samo starych oponach, tylko mieszankę twardsze. A Don Burton nam się wycofuje z sesji.
Don Burton!
Niestety Shrek nam już go minął, więc nie zobaczymy tego kierowcy, aczkolwiek...
Ja tam mrugnął mi i co ciekawe stał na zewnętrznej stronie i to zaraz przy torze, więc nie mam pojęcia, jak on się rozbił.
A z przodu, bez zmian pozycji, Dino nam w tym momencie zaatakował Jakuba P. Był to atak udany, ale Jakub P. musi dalej bronić swojej pozycji, bowiem jest pod atakiem ze strony Rico, który jedzie na świeżutkich medach, który nie chce pozwolić odjechać kierowcy McLarena. I jest to ze strony kierowcy Red Bulla atak udany. Ale tuż za nim jest Rico
Jakiś Aston Martin poleciał. Jest tu Tetrycy.
z Tetrycy. I znowu mamy S C, pomimo tego, że, że nikt tam nie odpadł. A safety car nam zjeżdża do boksu. Będziemy mieli kolejny restart. Drugi restart w wykonaniu Wojtka Tygrysa i jest to restart...
Już ruszył.
Tak, to jest restart praktycznie w... wykonany w ten sam sposób.
Jak wcześniej, natomiast Piotrowski, tak, bowiem zbliżył się do niego na wskutek tepnięcia bolidu.
Din... Piotrowski Webstera wyprzedza.
Zobaczymy sobie tą sytuację z perspektywy Gąsiora. Nie. Piotrowski nie zdecydował się na atak, tymczasem Dino nam wyprzedza Vettela. Już się spora różnica między tymi kierowcami zrobiła. Ciekawe, czy był kontakt. Z tyłu Tomaszek całkiem blisko Jakuba P. Zobaczymy, czy tutaj będzie jakiś atak. Myślę, że może być też to dobry moment na rozważenie pit stopu właśnie dla kierowców, którzy jadą strategię one stop, medy hardy. Natomiast właśnie, jeszcze tutaj w międzyczasie atak Vettela na Piotrowskiego. Czy będzie to atak udany? Mamy dive bombę do T dziesięć delikatnie przestrzeloną, ale nie. Mamy czyste wyprzedzenie, Vettel wskakuje nam na czwartą pozycję. Softy hardy bądź medy hardy. Okazało się, że jest nagle możliwe wykonanie strategii softy medy. Jednym z...
Kolejny samochód bezpieczeństwa.
wywołany tym razem przez Tomaszka. Uuu. Niestety kierowca ten reprezentował dość fajne tempo i no pech go nie opuszcza. Kontrowersyjna decyzja z kwalifikacji mu się opłaciła. Pytanie, jak będzie rozpatrywana przez sędziów. Natomiast ten kierowca ma bardzo dobry restart. Mamy palenie baterii zarówno z jego strony, jak i ze strony Shreka. Mamy również atak i sądzę, że to będzie atak udany, chyba że Shrek nam jeszcze coś pokaże w T jeden. No nie.
A za nimi Wojtek Tygrys z Vettelem walczy.
Webster z
Trochę Wojtek wypcha, wypchnął Vettela.
side to side do zakrętu numer trzy. Vettel ze switchbackiem, bardzo ciekawy switchback w tym zakręcie. Natomiast dopiero zakręt numer cztery nam zweryfikuje, czy to był manewr udany. Nie zweryfikuje, zobaczymy. Nie, jednak zweryfikował. Myślałem, że Wojtek Tygrys będzie próbował utrzymać tą pozycję. Mamy udany atak ze strony Vettela. Braundo nam się nie zdecydował na pit stop.
Braundo wyspino... Znaczy... O, Piotrowski w tym momencie.
A Piotrowski poszedł w ślady Dino. W sensie, nie wiem, czy zrobił to samo, wiem, że to zrobił w tym samym miejscu. I mamy,
Tylko czwarty samochód bezpieczeństwa.
który tym razem nie będzie nam prowadził Wojtek Tygrys dla odmiany. Będzie to Shrek.
O mój Boże, nie przypominaj mi.
Czy Shrek będzie opóźniał ten restart? Nie.
Nie.
Tetris dostał pięć sekund kary za kolizję z Rico.
Tylko że to Rico jedzie za Tetrysem, więc
Myślę, że to będzie kara do odwołania.
Dokładnie.
też tak sądzę. Natomiast Vettel z atakiem na Shreka.
I Brown atakuje Jakuba P. O! Udało się.
Bardzo ładnie opóźnił to hamowanie i, i teraz on jest liderem.
Natomiast całej tej sytuacji przygląda się Grajek Play, który jedzie tuż za nimi. Zobaczymy, czy w zakręcie numer cztery zobaczymy jakiś atak ze strony tego kierowcy. No nie, jeszcze nie. Z tyłu Wojtek Tygrys blisko za Rico, który, tak jak mówiłem, może mieć problemy ze względu na opony, które założył.
Przydałby się teraz Inside Power.
Nie ma E R S-a w tym momencie Tetrycy i będzie atak Brando. Potrafi jeszcze Tetrycy. Chciał zakurzyć oponenta.
I mamy atak udany. Czyżby faktycznie Alfa Romeo jechała nam dziś po podium? No jeszcze się przekonamy, bowiem pięć okrążeń do końca. No i ostatnia, w zasadzie to przedostatnia, ale ostatnia znacząca prosta D R S. Zobaczymy, czy będzie atak. Wojtek Tygrys się zbliża. Wojtek Tygrys atakuje od zewnętrznej. Próba switchbacka zablokowana.
A i Brando teraz tam się próbuje wcisnąć.
Natomiast Brando obserwuje sytuację.
Blokują się oponami. Brando bardzo blisko Wojtka Tygrysa. Po wewnętrznej wchodzi. A i czy będzie spin?
I mamy kontakt. Nie, spina nie ma, natomiast Vettel nam wjeżdża już jako zwycięzca na ostatnią prostą.
Oj. Oj, teraz dotknął Wojtka Tygrysa.
Natomiast nie to jest teraz najważniejsze, bowiem obserwujemy ostatni zakręt w wykonaniu dalszych kierowców.
Brando.
Niestety tutaj za dużo się nie zmieni. Brando jeszcze z lekkimi uszkodzeniami dojedzie nam na pozycji numer cztery. A wyścig, tak jak wspomniałem wcześniej, wygrywa nam Vettel.
Aj, tak.
Na drugiej pozycji dojechał nam Shrek, na trzeciej Wojtek Tygrys, na czwartej Brando, na piątej Webster, na szóstej Jakub P, na siódmej Tetrycy, na ósmej Rico, a na dziewiątym miejscu nam dojedzie Grejek.
Powiem, powiem tak.
A tak się prezentuje klasyfikacja końcowa Grand Prix Hiszpanii. Na pierwszym miejscu nam dojeżdża Vettel dwadzieścia cztery, na drugim miejscu Shrek, na trzecim miejscu Wojtek Tygrys, na czwartym miejscu Brando, na piątym Webster, na szóstym Jakub P, na siódmym Tetrycy, na ósmym Rico, a na dziewiątym Grejek Play. Wyścigu nam nie ukończyli Piotrowski, Dino, Tomaszek, Don Berton, Wormzira, Aras, Czesio oraz Materiał. A, przepraszam, jeszcze Gąsior.